Bardzo dziękuję, bardzo serdecznie dziękuję organizatorowi Coface'owi za zaproszenie mnie tutaj na tę konferencję. Wprawdzie Narodowy Bank Polski no, nie ma do zaoferowania przedsiębiorcom bezpośrednio tak wiele, ale po pierwsze staramy się utrzymywać stabilność pieniądza, co jest warunkiem zwykle koniecznym do prowadzenia biznesu, a po drugie podejmujemy działania na rzecz stabilności sektora finansowego. Bogu dzięki sektor finansowy w Polsce może cieszy się nie tylko zaufaniem, ale i stabilnością i z pewnością jakiś wkład w to miała polityka pieniężna i polityka NBP na przestrzeni ostatnich lat, ale też nadzór polski finansowy. Ja powiem kilka słów na temat sytuacji makroekonomicznej w Polsce, tak jak ją widzi Polski Bank Centralny, i dlatego przygotowałem kilka slajdów, w których opowiem, jak my to widzimy i w związku z tym, jakie są, powiedzmy, perspektywy dla polityki pieniężnej i też no, dla koniunktury, więc w tym sensie też dla Państwa może być to interesujące. Zacznijmy od tego, że jeśli chodzi o świat, no to w tej chwili sytuacja jest no nie tak dobra, jak była kiedyś, ale widać, że w strefie euro pojawiają się już sygnały ożywienia. Niemcy przyspieszają i przyspiesza też południe Europy. W Hiszpanii po raz drugi mieliśmy drugi kwartał z rzędu na plusie. Włochy są na plusie już, Francja jest na plusie. W związku z tym widać, że nie tylko Niemcy, które do pewnego czasu były taką lokomotywą oddzieloną od tych peryferiów, rosną, ale też już zaczynają rosnąć peryferia, co oczywiście będzie pomagało naszemu wzrostowi. W Stanach oczywiście, jak zwykle można powiedzieć, koniunktura jest lepsza tak strukturalnie już niż w strefie euro, ale pytanie jest oczywiście o trwałość tego ożywienia w Stanach. Jeśli nie pojawi się jakiś poważny szok w globalnej gospodarce, który może przyjść z Chin, może przyjść też z, co oczywiście ryzyko geopolityczne jest teraz większe niż było, to gospodarka globalna wydaje się, że będzie podtrzymywała ożywienie w Polsce. Ożywienie i przyspieszenie wzrostu widać już w gospodarkach regionu, przyspieszają Czesi, którzy już nie są w recesji, którzy byli w odróżnieniu od Polski, przyspiesza Rumunia i to jest także widoczne u nas. W czwartym kwartale mieliśmy 2,7% wzrostu PKB. No i oczekujemy, że to będzie kontynuowane. To, co jest istotne, to to, że wzrost nie jest tylko i wyłącznie już ciągnięty przez eksport netto, który tutaj na tym wykresie jest pokazany, to jest ten górny słupek, taki powiedzmy bordowy, tak przynajmniej wygląda, ale też od dwóch kwartałów zaczyna przyspieszać konsumpcja, czyli spożycie indywidualne i jakoś delikatnie widać coś w inwestycjach, chociaż trzeba przyznać, że inwestycje przedsiębiorstw to jest ten czynnik, który jest cały czas, wskaźniki nowych inwestycji wśród przedsiębiorstw są cały czas niskie, w związku z tym to jest coś, co no jest, powiedziałbym, takim źródłem niepokoju, jeśli chodzi o utrzymanie tego wzrostu, no bo nie chcielibyśmy, żeby ten wzrost był tylko i wyłącznie napędzany konsumpcją, bo on oczywiście na jakiś czas mógłby wtedy przyspieszyć, ale w dłuższym okresie pewnie byłby nie do utrzymania, mówiąc po polsku, byłby unsustainable. W kolejnych kwartałach też oczekujemy poprawy, bo w zasadzie większość wskaźników koniunktury i PMI i to, co my sami badamy jako Narodowy Bank Polski, pokazuje, że przedsiębiorcy coraz lepiej oceniają koniunkturę. Tu na tym dolnym wykresie to są prognozy popytu i prognozy zamówień, które są przez nas badane. NBP poprzez swoje oddziały okręgowe zbiera od przedsiębiorstw informacje i widać, że no od jakiegoś czasu już te prognozy popytu i prognozy zamówień rosną, także to się spina w taki spójny obraz razem z PMI-em i z innymi wskaźnikami koniunktury. Poprawiają się też na szczęście nastroje konsumentów w Polsce, co już wspiera konsumpcję i co pewnie będzie wspierało, co też widać zresztą na niektórych rynkach mieszkaniowych w Polsce, bo konsumenci coraz chętniej zaczynają kupować mieszkania i brać kredyty mieszkaniowe. A mamy też ożywienie w kredytach konsumpcyjnych. No tutaj są po lewej stronie są wskaźniki optymizmu konsumentów, które się poprawiają, a po prawej stronie wskaźnik obaw przed bezrobociem. Mimo że bezrobocie tak naprawdę dopiero zaczęło lekko spadać, to już te obawy przed bezrobociem wyraźnie się zmniejszają, w związku z tym konsumenci prawdopodobnie będą chętniej i już są chętniej, będą bardziej chętni do zwiększania konsumpcji. No, ożywieniu towarzyszy poprawiająca się sytuacja finansowa firm. Oczywiście poszczególne firmy mają swoje problemy albo mają bardzo dobre wyniki. To jest sektor przedsiębiorstw zagregowany i wynik na działalności, na sprzedaży i na podstawie działalności operacyjnej bardzo wysoki. No mamy te sygnały poprawy na rynku pracy. W lutym mieliśmy pierwszy raz od dłuższego czasu spadek stopy bezrobocia, mimo że zima, choć w lutym dość łagodna jak na Polskę, w odróżnieniu od na przykład wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Ale jak Państwo zobaczycie, ta góra taka, najpierw jest taka góra, to są te lata 2000, kiedy stopa bezrobocia w górnym prawym rogu, ten wykres to jest to bezrobocie, które było rzędu 20% na początku tej pierwszej dekady XXI wieku.
Potem mieliśmy silny spadek, był silny wzrost oraz ludzie niestety wyjeżdżali za granicę. I potem od 2008 roku już był wzrost stopy bezrobocia i wreszcie widać, że to się zaczęło odwracać i mamy początek poprawy na rynku pracy, początek wzrostu zatrudnienia. Według badania ekonomicznego aktywności ekonomicznej ludności GUS-u mieliśmy w czwartym kwartale wzrost o 0,5%, to jest niewiele, ale wreszcie liczby pracujących w gospodarce. Na szczęście dla banku centralnego, można powiedzieć, i być może dla przedsiębiorców dynamika płac, ze względu na to, że to bezrobocie jest cały czas podwyższone, pozostaje umiarkowana. W związku z tym też my jako bank centralny nie widzimy jakiegoś poważnego zagrożenia, jakiejś takiej eksplozji presji płacowej, która by zagrażało stabilności cen. No i inflacja w takim otoczeniu nawet przyspieszającego już wzrostu na razie pozostaje bardzo niska. W lutym to było 7%, cały ubiegły rok to było grubo poniżej celu inflacyjnego NBP, który jest 2,5%. Częściowo ta niska inflacja wynika z tego, ona jest niska nie tylko u nas, ona jest też niska w strefie euro, ona jest niska w Stanach, w wielu krajach. Częściowo wynika to z tego, że ten boom taki surowcowy, który był, on się skończył i teraz od jakiegoś czasu mamy albo stabilizację, albo nawet spadek cen niektórych surowców, co nie cieszy, w szczególności te kraje, które eksportują surowce, jak na przykład Rosję, ale no, Polskę jako całość, która jest importerem netto surowców, z pewnością cieszy, że wreszcie przestały te surowce rosnąć i nam to obniża inflację. Na świecie polityka pieniężna jest ultra luźna i no, wiele osób zastanawia się, co zrobić z tym, jak się ma pieniądz, który jest zerowo oprocentowany. W związku z tym to sprzyja no, różnym rzeczom, sprzyja, nie zawsze sprzyja podejmowaniu jakichś wielkich inwestycji, czasami sprzyja tylko i wyłącznie spekulacji finansowej, no ale to jest na pewno czynnik, który wspiera ożywienie w gospodarce światowej. W Polsce też stopa procentowa jest na historycznie najniższym poziomie. W tej chwili stopa referencyjna, czyli ta nasza główna, to jest na poziomie 2,5%, co jest, jak Państwo widzicie, ten wykres jest do 2001 roku, czyli jeszcze tych czasów na początku dekady, kiedy inflacja była wysoka. Stopa 2,5 to jest najniżej w historii. To nie jest zero, tak jak w niektórych gospodarkach rozwiniętych, albo nawet w Czechach. W Czechach stopa jest zero. Albowiem bank centralny stara się w jakiś sposób no z jednej strony, znaczy równoważyć, powiedziałbym, interesy tych, którzy oszczędności mają, z tymi, którzy te oszczędności w cudzysłowie wykorzystują, czyli z tymi, którzy pożyczają.
Poza tym wiemy, że no zbyt luźna polityka pieniężna była jednym z przyczyn kryzysu finansowego globalnego, w tym zbyt luźna amerykańska. W związku z tym staramy się, żeby wspierając to ożywienie gospodarce, jednak nie docisnąć tego pedału gazu monetarnego zbyt daleko, żeby nie powstał taki boom, który będzie wprawdzie może i szybszy niż dziś, ale na dłuższą metę skończy się kryzysem. Kurs walutowy, i to jest wielka siła polskiej gospodarki, można powiedzieć, to jest taka laurka wystawiona polskiej gospodarce, nie chcę powiedzieć polskiemu rządowi, polskiemu bankowi centralnemu. Mimo tych zawirowań, nawet teraz mimo tych zawirowań wokół Ukrainy i Rosji, pozostaje relatywnie stabilny. Co więcej, banki centralne dzisiaj, ponieważ amerykański dolar jest oprocentowany bardzo nisko, euro jest bardzo nisko oprocentowane, jen, te najbardziej bezpieczne waluty, to banki centralne wielu krajów, dywersyfikując swoje aktywa, także wchodzą w polskiego złotego, co już jest takim no, stemplem jakości dla naszych aktywów. To oczywiście, co wspiera tę stabilność polskiego złotego, to jest też to, że w bilansie płatniczym mamy dość korzystną sytuację i w drugim kwartale nawet mieliśmy nadwyżkę. W całym roku deficyt na rachunku obrotów bieżących to był 1,6% PKB. To jest na tle innych gospodarek wschodzących bardzo dobry wynik. I no to jest zasługa z pewnością polskich przedsiębiorstw, które bardzo dobrze sobie radzą i cały czas radziły w ciągu tych ostatnich, powiedzmy, dekady na rynkach eksportowych i zwiększały eksport. Dlatego mamy już mieliśmy nadwyżkę na rachunku handlowym, czyli w pewnym momencie eksportowaliśmy więcej niż importowaliśmy. To się prawdopodobnie wraz z ożywieniem krajowej koniunktury znowu pogorszy, ale prawdopodobnie znowu nie do takich poziomów, które by zagrażały nam, bo jeśli mielibyśmy za duży deficyt, to na ogół kraje, które mają za duży deficyt, ostatecznie jest presja na to, żeby go zmniejszyć, musi być dostosowanie cen, czyli kurs walutowy zwykle spada dość silnie. No i wreszcie akcja kredytowa, która rośnie w taki umiarkowany sposób. To jest akcja kredytowa dla całego sektora niefinansowego w Polsce. Dynamika jest tak rzędu 3-4%. Kredyty dla przedsiębiorstw w zeszłym roku bardzo mizernie rosły, ale trzeba przyznać, że już w tym roku zaczynamy widzieć jakieś sygnały ożywienia. Jeśli chodzi o kredyty mieszkaniowe, no cały czas stabilnie rośnie. Teraz już nie są to kredyty walutowe, ale kredyty złotowe, między innymi dzięki temu, że stopy w Polsce są na rekordowo niskim poziomie.
No i my to dzięki bankom, dzięki ich uprzejmości publikujemy taką ankietę do przewodniczących komitetów kredytowych, w których pytamy, czy oni jak widzą sytuację na rynku, jeśli chodzi o popyt na kredyt, czy zamierzają lub czy złagodzili kryteria, etc. Jednym z takich wyników tej ankiety jest wzrost zainteresowania kredytem, który jest widoczny w pierwszym kwartale. To jest kolejny sygnał pokazujący, że polska gospodarka przyspiesza i o ile nie wydarzy się jakaś hekatomba, to zdaje się, że czeka nas całkiem dobry okres, który wygląda tak. Narodowy Bank Polski publikuje coś takiego, co się nazywa projekcją inflacji PKB. Te wachlarzowe wykresy są po to, żeby pokazać ryzyko. Ta konferencja jest o ryzyku, więc my pokazujemy, że może być lepiej lub gorzej, ale z grubsza, no powiedzmy to, na czym wszyscy skupiają uwagę, to jest ta tak zwana centralna ścieżka. Jeśli chodzi o wzrost PKB, spodziewamy się, że to dalej będzie przyspieszać i w tym i w przyszłym roku będzie gdzieś koło 3,5, a może nawet więcej procent. Inflacja na razie jest bardzo niska i zdaje się, że w tym roku do celu nie wróci, przynajmniej na to wskazują prognozy, ale bank centralny będzie podejmował działania, czy też już podjął, żeby ta inflacja z powrotem do tego celu wróciła. W związku z tym można spokojnie planować wydatki inwestycyjne i konsumpcyjne, zarówno jeśli chodzi o konsumentów, jak i przedsiębiorstwa, bo pieniądz raczej powinien zachowywać wartość. Oczywiście znowu podkreślę to, o ile nie nastąpi hekatomba w gospodarce globalnej lub w globalnym systemie finansowym, co jak już wiemy, nie jest zupełnie, nie da się tego zupełnie wykluczyć. Dziękuję i to w zasadzie tyle. Więcej informacji, gdybyście Państwo byli zainteresowani polską gospodarką, to zachęcam do lektury. My oprócz tego, że dostarczamy analiz dla Rady Polityki Pieniężnej, Zarządu i prezesa NBP, to też publikujemy nasze analizy dotyczące rynku pracy, sytuacji przedsiębiorstw, sytuacji w sektorze bankowym. Jedną z takich publikacji jest raport o inflacji. Im więcej kliknięć, tym więcej moi koledzy i koleżanki mają satysfakcji z pracy, bo oznacza to, że nie tylko Rada Polityki Pieniężnej czyta ich własne dokumenty. Dziękuję bardzo.